Witamy Państwa znowu. Zaczynamy kolejną naszą wycieczkę. Tym razem do Grecji. Pierwszy raz w Grecji będziemy. Wychodzimy właśnie z domu.
Tam będę jechał.
Jest jak zwykle lekka delirka, bo wiadomo, że człowiek czegoś zapomniał, tylko jeszcze nie wiadomo czego. No ale mamy nadzieję,
Tak, walizkę zapomnieliśmy.
że mało. <laughs> Walizka, gdzie jest walizka? Tu jest jeszcze walizka. <laughs> Tutaj jest walizka. Dobra, chodźcie. Miałem sprawdzić, czy jedziemy U-Bahnem, czy autobusem, więc tylko zamykam i sprawdzam i idziemy. Hi. Danke. <laughs> Dobra, wychodzimy. Porozumieliśmy się z sąsiadem co do podlewania i próbujemy na autobus zdążyć. Nie wiem, czy zdążymy. Słuchajcie, troszkę ruchy.
Dawajcie.
Nie, nie biegiem. Tylko szybkim krokiem.
Ten postawili.
No. Zobaczcie, jaka pogoda nas żegna. No pełne słońce.
Ej, zobacz, jaki kontener postawili.
O, jaki piękny kontener nam tu postawili. To chyba będzie kiosk.
Nie piękny, bo
A autobus za 2 minuty. Powinien już zaraz się wyłaniać za zakrętu. Dobra, autobus przyjechał. Możemy się pakować. Gotowi na wyprawę? Kolejno odlicz.
1, 2, 3.
Wszyscy są. No, to teraz tylko do wyjścia i do terminala numer 2.
W ostatniej chwili zdążyliśmy. Bobu siedzi. Mati, pokaż buźkę, siedzi. Jeszcze tutaj reszta też już siedzą. Małym thrillerem. O, jest i Miki. Wszyscy są. Jest i stewardesa. Lecimy.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Jesteśmy już na dole. Wszyscy cali?
Wszyscy cali?
Dobrze.
Cali, cali.
Mama też cała? Jedna i druga? Dobrze. Jeszcze okulary? Bobek. Cała brygada idzie i szukamy naszych aut. Nie wiadomo, gdzie one są. A może to są te takie małe białe tutaj? Ależ mamy wypożyczalnię. Ależ mamy wypożyczalnię. Bobu przynajmniej jakieś fajne kamienie znajduje. Bobu, bardziej za Matyldą. Słońce daje. Ale sami tego chcieliśmy, nie? Chcieliśmy trochę, żeby było ciepło, to mamy za swoje. Słuchajcie, no jest pierwsza przygoda. Nie ma chodników i musimy zostawić dzieci na jakimś parkingu. A sami idziemy po auta. Nara. Do wieczora.
O prawą widzę tu jedzie.
No, a tutaj musimy drałować, ale z dziećmi tutaj trochę słabizna. Nie dałoby się tutaj. There is something.
Patrzcie, przyszedł do nas nawet przyjaciel. Jest nowy przyjaciel. Chyba go weźmiemy ze sobą, co?
Tak.
<laughs> No, ciekawe.
Tak. My go nazwaliśmy...
Nagrywasz? Fajnie. To jest Korfu czy Albania? O, to chyba Albania. Patrzcie, jaki wycieczkowiec tam stoi. Piękny. No to w końcu udało się dojechać na taką wioskę, ale trafiliśmy tylko z małymi problemami, ale nic strasznego. O.
Ale fajnie.
Obchód po apartamentach zrobimy później. Idziemy właśnie zjeść, to akurat pokażemy, co tutaj dookoła. O, tak to wygląda. Pomachajcie. No i kto wie, w którą stronę trzeba iść.
A czemu tamtą?
Idziemy.
A mogę z Mati jechać?
Bo jest napisane Fish Taverna. A, ale to jest 100 metrów i to 100 metrów, także równa odległość.
To tak wysoko moją nogę podnieść.
No to wybór padł na trzech braci.
Koń, to był koniec.
I człapiemy.
Ja zobacz
I mijamy takie, co to są? Oliwki?
Tak po prostu.
Stare oliwki chyba jakieś. No i pan nam zastawia od razu zastawia stół. I zobaczcie, jaki mamy piękny widok. I właśnie zjemy kolację takim widokiem.
You hungry? Little bit? Little bit. That's good for us.
Co? Czy nie było warto?
Miki jest bananem.
Słyszycie żaby? Bobo, słyszysz żaby?
To chyba duch tej żaby tak chodzi.
No i tak się stołujemy. No i wróciliśmy z pierwszych wojaży. A tu na nas czeka taka przyjemna atmosfera.
Ale to jest fajne.
Kto tutaj będzie dzisiaj spał?
Ja. Ja. Ja.
To dobranoc.
Jest dom.
Ja idę spać. Wszyscy mają lody?
Nie.
To let's go na plażę.
Taki.
Tamtędy. Przez płot.
No tak. Tak.
Zaburza piękny obraz.
Mogę też? Zobacz.
Nie no, to chyba nie może być jeszcze Albania.
A ja wcale nie mam patyka. My mamy takie Ale zobacz, to nie.
To jest połączone, to jest po prostu Korfu chyba. Zresztą zaraz zobaczymy, jak kierunki świata są tutaj.
Bo mamy tak. Matko, gdzie jest moja mama?
Matko, gdzie jest moja mama?
Mam lody na tej.
Nie wiem, czy to będzie widać. <laughs> Jak to? O, proszę bardzo. Zobaczmy teraz, czy zadziałają koła wszystkie.
I have a question.
Ej.
Yeah?
Yes?
I don't see which wheel is out and which is not. I put them down and up, and you can tell me which is up and which not.
Okay.
It's okay.
Okay.
Yes, yes. So we saw your right back is not up.
But all the others,
All the others are up.
this is also up.
Yes, both up, but not this one. So we cannot see it right now, but just a second.
This is not up, huh?
Yes, the back is not up.
Patrz, patrz, pan opony bierze.
And now the others are all in.
Yes.
So out, they are all out now.
Yes, all are down.
Down. To nie wyjeżdża, jak są na dole.
Chyba wyjeżdżał, no.
Ej, auf Deutsch du das. Ej, po niemiecku lepiej. Daj mi rękę.
Uwaga, patrzcie, jak wyjeżdża.
Patrz, patrz, patrz.
Jest tu bardzo głęboko.
Patrz, wyjeżdżał.
I wyjechał. Patrzcie.
Wujek, a nagle zobacz, ja tak skaczę i jak ja Założę te
A czekaj. Idziemy.
Wujek, a co to jest?
moje okulary. Co to jest?
Bezpieczniki.
Prąd.
To będzie piesek
A tu
To można telefon
Shrek.
znalazłeś jakiś
podłączyć.
Nie, prąd w naszym domku podłączony.
coś od prądu jakiegoś.
Można sobie telefon podłączyć.
To będzie piesek.
Idziemy jeszcze raz tą samą drogą, którą schodziliśmy dzisiaj rano do plaży. Do tej restauracyjki.
I jeszcze raz mamy ten sam widok.
Wiesz, że tam już jest inny kraj? Tam jest Albania.
Tam już jest Albania, już to odkryliśmy na Google Mapsach, że tam jeszcze te wyspy po prawej to jest koniec Korfu, a po drugiej stronie to już jest Albania.
Ciekawe, jak wysokie są te góry tam.
Są wyższe, nie?
Słuchajcie, <laughs> od 16, która jest?
Grecki kogut.
15:15.
To mamy 45 minut spaceru.
O, przyszliśmy trochę za wcześnie. Musimy jeszcze 45 minut pójść na spacer, bo jeszcze mają siestę.
Czy inaczej?
To znaczy, że mają taki okres, kiedy taki 2-3 godzinki w ciągu dnia, kiedy idą spać tak naprawdę.
Szykujemy jedzenie.
Może pójdziemy na lewo zaraz gdzieś tutaj. W lewo?
No przez wodę będzie wam najwygodniej.
Ale zaraz czeka was nagroda. Zobaczcie, jakie miękkie wodorosty tam są. Jak sofa. I wyskakuj na wodorosty mięciutkie.
Po co? To są wodorosty.
No. Malwin, tam może nie wchodź.
Jakieś takie stare.
Tam może nie wchodź, bo tam rekin w dupę ugryzie i będzie.
Takie włochate kamienie.
Zrób w tytule. Znaleźliśmy jądro byka. Nie, Łucysia znalazła jądro.
Widzowie, jak myślicie, co to może być?
A to? Patrz.
Jest jak kamień, ale wygląda jak jądro.
Ja bym powiedział, że jak mózg. A to?
Czyli to samo. Jądro to taki mózg.
Patrz, a to?
A to to muszla.
Idę na wyspę, zobaczę.
Nie, to nie jest muszla.
Nie?
Czy dojdę.
Patrz, dotknij to.
No tutaj na tą skamieniałą.
Jak dojdzie?
No muszla to jest, no muszla to jest muszelka.
Za głęboko będzie?
No raczej.
Skąd wiesz? No chyba tam jest cały czas ta woda.
Takie dziwne skarby tu mamy.
Tak, na pewno dojdzie.
Bardzo ciekawe. A tu jeszcze jest takie czarne? Co to jest? To chyba węgiel?
No.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?